Szanowni Państwo, jestem jednym z Was, mieszkańcem uroczego, niepowtarzalnego zakątka naszego kraju. Zwracam się do Was jako aktualny poseł i kandydat na posła przyszłej kadencji. Warmia i Mazury stoją przed ogromnymi wyzwaniami, z którymi musimy zmierzyć się wszyscy. I chodzi tu nie tylko o inwestycje, rozbudowę i poprawę infrastruktury, ale także o tworzenie warunków wszechstronnego rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Chcę być nadal blisko ludzi i ich problemów. Nie bez powodu mieszkańcy regionu mogą skorzystać w moim biurze poselskim z darmowych porad prawnych i mają szansę porozmawiać ze mną osobiście na licznych spotkaniach. Podczas swojej dotychczasowej pracy zaangażowałem się w utworzenie zespołów do spraw turystyki w zakresie rozwoju województwa warmińsko-mazurskiego, aktywnie propagując nasz region w światowym plebiscycie Mazury Cud Natury. Biorę czynny udział w kształtowaniu dobrych międzynarodowych relacji, pracując w polsko-rosyjskiej i w polsko-portugalskiej grupie bilateralnej. Pracuję w Komisji Gospodarki oraz Komisji Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii. Jestem współzałożycielem Parlamentarnego Zespołu do Spraw Młodzieży i Studentów Następne Pokolenie, które zrzesza członków wszystkich partii obecnej kadencji Sejmu i działa ponad podziałami. Wspieram działania na rzecz edukacji w miastach i na obszarach wiejskich poprzez między innymi takie działania jak kampania społeczna Stop sprzedaży alkoholu nieletnim, dbałość o bezpieczeństwo ruchu drogowego, promocję sportu wśród dzieci i młodzieży poprzez organizację różnego rodzaju imprez sportowych. W nadchodzącej kadencji jednym z priorytetów moich działań będzie aktywne wspieranie młodzieży w takich dziedzinach jak sport, kultura, edukacja, aktywność zawodowa. W dalszym ciągu zamierzam tworzyć mechanizmy jak najszerszego udziału społeczeństwa w kreowaniu polskiego systemu prawnego. Doskonałym narzędziem w realizacji tego zadania będzie kontynuacja sprawdzonej już w tej kadencji formuły polegającej na wyznaczeniu zadania dla posła za pośrednictwem strony internetowej zadanie dla posła kropka p l. Dotychczasowe doświadczenia, które zdobyłem pracując w Sejmowej Komisji Gospodarki, chciałbym w przyszłej kadencji wykorzystać w działaniach stymulujących rozwój ekonomiczny naszego regionu. Chcę nadal być Państwa reprezentantem, który aktywnie i z godnością będzie dbał o nasz region. Serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną. Budujmy lepszą przyszłość, łącząc dwa pokolenia.